W produkowanych w Polsce Volkswagenach Grand California wykazano stężenie rakotwórczych substancji zbyt duże. Grand California budowana jest w, we Wrześni, jest oparta na Crafterze, jest to taki duży kamper i zaatakowali go Niemcy. Okazało się, Niemcy zaatakowali swój własny samochód, mówiąc, że właśnie są rakotwórcze substancje. Na razie sytuacja jest rozwojowa, nie byle kto, bo telewizja Z D F o tym doniosła, nie byle kto, ale sytuacja jest rozwojowa, ponieważ Volkswagen na razie absolutnie zaprzecza. Mówi, że po prostu to trzeba e, wietrzyć, że te samochody potrzeba wietrzyć i wtedy z te, te substancje, których stężenie było za duże, ich, ich we wnętrzu nie będzie. Więc e, myślę, że ta kłótnia będzie jakiś czas trwała. E, Natomiast do e, Volkswagena, do kamperów Volkswagena może przylgnąć ta łatka, że są jakieś złe materiały e, używane. Na razie Volkswagen samochody dostawcze wydało tylko oświadczenie, że nic nie jest prawdą, jeśli chodzi o trwałość tych, tych nadużyć, jeżeli chodzi o substancje rakotwórcze.